Ta strefa przyjazna dzieciom jest wspaniałym miejscem, w którym można wspaniale spędzić czas ze swoją rodziną, ze swoim dzieckiem. Jest to zupełnie nietypowe wydarzenie na skalę zielonogórską, dlatego że deptak ożywa, ożywa najmłodszymi naszymi zielonogórskimi latoroślami i myślę, że to jest wspaniała okazja do tego, żeby się bawić, żeby się zintegrować z innymi dziećmi, żeby wyjść z domu i porobić coś poza domem. Strefa przyjazna dzieciom jak najbardziej tak. Pozdrawiam, Joanna Oleszkiewicz, Radio Plus Zielona Góra.
Oczywiście, że jest dobry pomysł, widać po zainteresowaniu ludzi, widać po uśmiechach, widać po obsadzie i to, co zrobił Falubaz, Nordis razem z nami i państwo, aby ten deptak ożywić, aby można było tutaj coś robić, aby ta starówka nie umierała, także w imieniu, myślę, mieszkańców i wszystkich kibiców Falubazu bardzo dziękuję.
Żółto-białą, zielonych szum flag i życie na wirażu. Żółto-białą, zielony nasz świat, to my, fani Falubazu. Jedną tylko wiarą każdy tu oddycha. Na trybunach magia, na plastronach mycha. Wszystkie barwy w górę spełnią nam się sny. Falubaz to magia.
Dla dzieci zawsze warto i takie rzeczy powinny dziać się tutaj codziennie, e, przez cały rok, nie tylko jak jest ciepło. Nawet jesienią, zimą, jak pada deszcz pod dachem, dzieci mogą się świetnie bawić. Zawsze warto, dla dzieci przede wszystkim.
Mydło lubi zabawę, chowanego pod wodą. Każda taka zabawa jest wspaniałą przygodą. Kiedy dobry ma humor, to zamienia się w pianę, a jak znajdzie gdzieś słomkę, puszcza bańki mydlane. Mydło wszystko umyje, nawet uszy i szyję mydło.
Spotykamy się dzisiaj na deptaku. Mamy sobotę, dwudziestego pierwszego lipca. Jesteśmy po już strefie przyjaznej dla dzieci. Mieliśmy, mieliśmy bardzo, bardzo dużo gości. Gościliśmy dzisiaj firmę Nordis, przede wszystkim zawodników Falubazu, pizzeria Gioconda, którym jestem współwłaścicielem, stworzyła festiwal pizzy, który rozszedł się w maksymalnym, krótkim czasie. Bardzo dużo dzieci skosztowało naszej pizzy i myślę, że to o to chodzi, żeby pokazać się jako przedsiębiorcy, że wychodzimy z czymś na początek, a, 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 a za chwilę mamy nadzieję, że dołączą inni na deptaku i będzie coraz żwawiej. Zapraszamy w następną sobotę. Proszę nas czytać na Facebooku, strona facebookowa Strefa Przyjazna Dzieciom.
Mydło lubi zabawę, chowanego pod wodą. Każda taka zabawa jest wspaniałą przygodą. Kiedy dobry ma humor, to zamienia się w pianę, a jak znajdzie gdzieś słomkę, puszcza bańki mydla.
Już? A, e, proszę Państwa, witam Państwa, Bruno Aleksander Kieć, e, prezes Fundacji Kombinat Kultury i szef klubu Cztery Róże dla Lucienne, pomysłodawca całej imprezy, pomysłodawca strefy przyjaznej dzieciom. Skończyła się właśnie następna odsłona, drugi piknik, który jest potężnym sukcesem. Bawiło się dzisiaj setki dzieci, setki rodziców, wyszli uśmiechnięci. Cieszymy się, że uczestniczyli razem z, z nami, ponieważ to dla nich było. Cieszymy się ze wszystkich firm, które nas wspomagają, które do tej pory dołączyły, które wykładają pieniądze, wykładają różnego typu gadżety potrzebne do organizacji tej imprezy i naprawdę oczekujemy dalej na Państwa pomoc, ponieważ strefa trwa, będzie trwała do końca wakacji. To Wasze dzieci, dzieci Waszych pracowników tutaj się bawiły i będą się bawiły. I ich już teraz zapraszamy za tydzień, za dwa tygodnie, do końca wakacji. Każda sobota, dziesiąta zero zero, piknik w ramach strefy przyjaznej dzieciom. Zapraszam.
Szczotka, pasta, kubek, ciepła woda. Tak się zaczyna wielka przygoda. Myję zęby, bo wiem dobrze o tym. Kto ich nie myje, ten ma kłopoty. Żeby zdrowe zęby mieć, trzeba tylko chcieć. Szczotko, szczotko, hej, szczoteczko, o, o, o. Zatańcz ze mną, tańcz kółeczko, o, o.